Siema, siema widzowie, słuchajcie, dzisiaj chciałem poruszyć bardzo ważny temat, ponieważ jest to temat, który jak co roku no, mnie interesuje, jak i chyba większość Polaków u nas w kraju. Jest to związane z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy. Pewnie, jakby tak powiedzieć, każdy z was kiedyś miał styczność z tym <clears throat> i postanowiłem, że w tym roku pomogę grupie znajomych poprzez wypuszczenie takiego filmu, którzy w sumie już od jakichś chyba paru lat, jak dobrze pamiętam, przez te, oni pomagają swoją pasją do Gwiezdnych Wojen, pomagają w zbierać pieniążki w Galerii Libero w Katowicach i robią to no, już jakiś czas. Pokazują tam swoje oczywiście rzeczy związane ze Star Warsami, są poprzebierani za różne postacie z Gwiezdnych Wojen. Przede wszystkim możecie wtedy zrobić sobie jakieś zdjęcie, filmy, przybić piątkę, pogadać pewnie o Star Warsach, bo to są pewnie, to są, wiecie, to są ludzie też, którzy nie tylko mm, zakładają strój na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, tylko też no, fascynują się tym, lubią w ogóle te klimaty. I pokażę wam ogólnie, tutaj mamy akurat WOŚP-a, ale pokażę wam ogólnie tutaj, jak to wyglądało w tamtym roku, bo chcę wam pokazać przede wszystkim, jak to, jak to się ma, jeżeli chodzi o, już tylko sobie tu dam na fulla, jak to się ma, jak to było w tamtym roku, w dwa tysiące dwudziestym trzecim, jak zbierali te pieniążki, to jak widzicie, każdy mógł podejść, zrobić sobie zdjęcie, oczywiście dostawał przysłowiowe serduszko. W tym roku nie wiem, jakie będą oczywiście tam postacie. Tutaj akurat widzicie Vadera, widzicie szturmowców nowych i starych. Widzicie tutaj jeszcze też stare stroje związane z tych pierwszych części Star Warsów. Mówię oczywiście o tam, jak dobrze pamiętam, piątce, szóstej, piątce, szóstej, siódemce, dobrze chyba mówię? <laughs> Nie, przepraszam, to była czwórka, piątka i szóstka. <clears throat> Więc widzicie, że tu ludzie z chęcią pomagają i to jest cała ekipa, która tutaj wspiera, jakby tak powiedzieć, tego WOŚP-a. Oni to będą działać sobota i niedziela, czyli dwudziestego piątego i dwudziestego szóstego. Oficjalny finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej jest dwudziestego szóstego, więc jakby tak powiedzieć, jeżeli macie czas w niedzielę, a jesteście ze Śląska, jesteście gdzieś koło Katowic, a chcecie, nie wiem, z rodziną gdzieś tam wychodzicie i też się wybieracie do galerii, wpadnijcie do Libero, jeżeli lubicie ogólnie klimaty Star Warsów, wesprzyjcie tu ekipę, bo robią fajną robotę, robią to od jakiegoś czasu. Tak jak tutaj widzicie, to jest ogólnie ze strony Galerii Libero w Katowicach, gdzie oni to już, tak jak mówię, jakiś czas pomagają.
To jest pewna akcja, to nie jest jakiś fake albo coś, co tam na lewo się czasem dzieje w internetach, to jest zatwierdzone, tu są wolontariusze, którzy są też w, jakby tak w tej, w tej, w tej akcji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy już od paru lat. No i oni po prostu z taką dużą ekipą od jakiegoś czasu po prostu tutaj działają. Wiem, że chyba w tym roku będzie ich nawet więcej niż w tamtym, tylko to będzie jakoś rozbite na dwa dni. Dlatego wam nie chcę powiedzieć, że na przykład w jeden dzień albo w drugi będzie jakiś tam dany, yy, <laughs> dane postacie, bo nie wiem do końca, jakie tam będą na sto procent, bo tutaj jakby tak powiedzieć nie, nie mam takich konkretnych informacji. Jeżeli ten filmik wyjdzie i osoby, które zainteresowane tam będą działać, będą chciały, jakby tak powiedzieć, yy, też yy, napisać w komentarzach pod filmem, yy, jakie to są, jakie tam będą postacie i to was zainteresuje, no to pozostaje mi tylko was tam zaprosić i dzięki moim zasięgom i też może innych streamerów postaram się jakby tak tutaj zachęcić was do tego, żebyście odwiedzali. To nie musi być tylko wiadomo, to nie musi być, wiecie, typowo w Galerii Libero, bo to wiadomo, jeżeli chcecie gdzie indziej, jesteście w innych miastach w Polsce, no to wiadomo, zachęcam was ogólnie do takiego wsparcia WOŚP-u, bo ja osobiście mogę powiedzieć tylko tyle, że pana Jurka Owsiaka poznałem na jednej z, jakby tak powiedzieć, szkoleń produktowych nasz, mojej, w mojej firmie, w której pracuję i to było gdzieś trzy lata temu i mogę wam powiedzieć, że to, co, to, co pan Jurek Owsiak wtedy pokazał nam i pokazał w ogóle rzeczy, których też tak chyba w mediach nie, nie dostaniecie i widzieliśmy, jak działa ta Wielka Orkiestra i też widzieliśmy, jak to też jest oczywiście z Woodstockiem po, powiązane teraz z Poland Rockiem, to mogę powiedzieć szczerze, że naprawdę oni robią moim zdaniem bardzo fajną robotę. Wiem, że, że znajdą się krytycy WOŚP-u i znajdą się też tacy, którzy stwierdzą, że, że, wywala, że ktoś wywala nie pieniędzy gdzieś tam w błoto, chociaż uważam, że nie, bo z roku na rok oni biją coraz lepsze, jakby tak powiedzieć, no coraz lepsze wyniki, jeżeli chodzi o zebrane pieniążki, z, z, z każdego roku jest coraz więcej. Zresztą tak jak też widzicie, dużo gwiazd, dużo sportowców się w to też angażuje. Więc mi tylko pozostaje was po raz kolejny zaprosić. Jest to dzisiaj taki krótki filmik, nie związany z Rise of Kingdoms, ale troszeczkę, jakby tak powiedzieć, tutaj związany z naszą społecznością, bo wiem, że są ludzie, którzy wspierają WOŚP-a. Tu macie akurat zdjęcia, tak jak mówię, z, z innych, z, z tamtego roku, z akcji, więc Ludzie, którzy tam też chodzą, to, to już wiedzą, czego się <laughs> mogą też spodziewać. A to na pewno moim zdaniem jest fajna atrakcja, nie tylko, wiecie, dla starych, ale też dla młodych, bo jak wiecie, teraz Star Warsy od jakichś paru lat jakby tak, no, przeżywają jakiś taki, moim zdaniem, odnowienie, po prostu, wiecie, jest dużo seriali, dużo filmów, kiedyś mieliśmy tylko filmy, teraz macie po prostu więcej tych Star Warsów i więcej ludzi się tym interesuje, więc tylko, tylko mi pozostaje was zachęcić. Pewnie się pojawią pytania, czy będę tam na miejscu, czy nie. Powiem wam szczerze, że nie wiem. Planowałem być w niedzielę, wszystko jest uzależnione od paru aspektów. A może w przyszłym roku zorganizujemy coś związane z Rise of Kingdoms tam. Może, jeżeli byśmy dostali tutaj wsparcie od Lilith, o której już tam podpytywałem A G O S, to może by się udało coś takiego zrobić. Wiem, że oni potrzebują miesiąc, żeby wysłać jakiekolwiek gadżety, żebyśmy mogli na przykład tam, wiecie, zachęcić ludzi do, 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 do przyjścia i tam promowania też im po części gry, ale też wsparcia dzięki temu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Może w przyszłym roku coś takiego nam się by udało zrobić, zobaczymy. No i tyle. Galeria Libero, Katowice, dwudziesty piąty do dwudziesty piąty sobota, dwudziesty szósty niedziela. Wiem, że oni tam są też w jakichś godzinach, żeby was tutaj nie skłamać, to zaraz sobie ten temat, jakby tak powiedzieć, sprawdzę, ale przejdziemy już bezpośrednio tutaj na, na Roka. To sobie w międzyczasie przerzucę już siebie drugi i powiem wam też, w jakich mniej więcej oni godzinach tam mogą być. Ja mi się zdaje, że to były takie godziny, wiecie, w samym środku dnia, jak dobrze pamiętam, ale tutaj wolę wam to fajnie powiedzieć. To chyba była godzina między jedenastą a dziewiętnastą. A, w sobotę jed-, będą tak jedenasta, dwunasta do osiemnastej, dziewiętnastej i tak samo będzie w sobotę i w niedzielę tak będzie, że i tak jedenasta, dwunasta łamane na osiemnasta, dziewiętnasta. Przypuszczam, że oni też jak przybędą tam na miejsce, będą też się musieli, jakby tak powiedzieć, no, ubrać, nie? Więc yy, też będą musieli się przygotować, no i tam się rozłożyć ze wszystkim. Yy, a ja was zachęcam, jeżeli nie, nie dacie rady być po prostu na galerii Libero, to zachęcam was ogólnie tutaj do wbicia na stronę Wielkiej Orkiestry, to jest oficjalna strona, żebyście przekazali tam swój jakiś swój datek. Ja już te parę datków przekazałem poprzez Biedronkę <laughs> wcześniej. Zakupowałem parę rzeczy tam. Zawsze tak co roku robię ja i moja żona, że kupujemy jakieś rzeczy związane z Wielką Orkiestrą Świąteczną. Kiedyś to były koszulki, <laughs> teraz to były ciepłe skarpetki, różne rzeczy tam braliśmy, ale wiedzieliśmy, że to możemy wesprzeć WOŚP-a. No i co? Dobro wraca, dobrze o tym wiecie.
W tym roku grają dla onkologii i hematologii dziecięcej, więc mi się zdaje, że no ważna sprawa, tym bardziej, że chodzi o dzieciaki. Mam nadzieję, że nie potraktujecie tego filmu jako filmu promującego. Ja od razu zaznaczam, jeżeli YouTube mi tutaj zablokuje film, film, jeżeli chodzi o wyświetlanie reklam i jakieś tam powiedzmy zdrowniaki, które z tego tutaj spływają, zablokuje mi z tego względu, że użyję po prostu no, piosenki z Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Ja tego nie będę poprawiał, ja to zostawię, bo tu nie chodzi o to, żeby nad czymś takim zarabiać, tylko tu chodzi o to, żeby fajnie spróbować wypromować, jakby tak powiedzieć, to, że tam jest ekipa, zbiera dla dzieciaków i to jest moim zdaniem najważniejsze. Więc jeżeli widzowie będziecie i macie znajomych, którzy też mieszkają na Śląsku albo coś, podeślijcie im linka, albo podeślijcie im jakąkolwiek informację, że coś takiego się dzieje, że są Star Warsy. Wiem, że u nas w kraju jest dużo fanów Star Warsów, więc na pewno by chcieli jakąś fotkę zrobić tutaj sobie z, z ekipą, a wiem, że w sobotę będzie ich, tak jak mówiłem wcześniej, naprawdę dużo. Więc tyle ode mnie. Trzymajcie się, pamiętajcie, dobro wraca. Na razie, hej.